Prezentacja telefonu Samsung Wave. Oto długo oczekiwany Samsung Wave S osiem tysięcy pięćset, czyli pierwszy smartfon z autorskim systemem Samsung Bada, który po raz pierwszy został zaprezentowany na początku tego roku. Samsung Wave to nie tylko pierwszy smartfon oparty o system Bada. Model jest także pierwszym na rynku telefonem wyposażonym w wyśmienity dotykowy ekran Super AMOLED, szybki procesor o taktowaniu jednego gigaherca, najnowszy układ graficzny z akceleracją sprzętową trzy D, moduł Bluetooth trzy zero oraz Wi-Fi w standardzie N. Zacznijmy od ekranu. Wave posiada wyświetlacz o przekątnej trzy i trzy dziesiąte cala Super AMOLED. W porównaniu do pierwszej generacji AMOLEDów charakteryzuje się on jeszcze mniejszym zużyciem energii, większym kontrastem oraz dużo lepszą widocznością w świetle słonecznym. Dzięki specjalnej powłoce na ekranie telefonu nie pozostają odciski palców. Poza rewelacyjnym obrazem Super AMOLED zapewnia także świetną reakcję na dotyk. Ekran dotykowy w Wave'ie jest bardziej czuły i precyzyjny niż jakikolwiek inny ekran dotykowy w telefonach na naszym rynku. Idealnie działa także funkcja multitouch, o czym możemy przekonać się podczas przybliżania lub oddalania zdjęć w przeglądarce bądź map w nawigacji G P S. Interfejs użytkownika. Wydajny procesor o taktowaniu jednego gigaherca i układ graficzny z akceleracją sprzętową trzy D sprawiają, że Wave jest istnym demonem szybkości. Poruszanie się po menu nowego modelu Samsunga jest sprawne i wygodne, a wszystkie aplikacje uruchamiają się niezwykle szybko. Możliwości układu graficznego możecie zobaczyć na przykładzie bardzo wymagającej gry Asphalt pięć, która na Wave'ie działa niezwykle płynnie. Wi-Fi. Moduł Wi-Fi pracujący w standardzie N zapewnia jeszcze szybszą transmisję danych i większy zasięg niż moduły, które obsługują standardy B G. W modelu nie zabrakło także obsługi wspomnianego D L N A oraz funkcji routera Wi-Fi, zamieniającego komórkę w bezprzewodowy modem trzy G, do którego możemy w każdej chwili podłączyć naszego netbooka czy laptopa. Przeglądarka internetowa. W Bada nie zabrakło przeglądarki internetowej, która obsługuje Flash Playera i wyświetla strony w sposób identyczny jak na komputerze. W przeglądarce Dolphin możemy pracować na kilku zakładkach jednocześnie, a poruszanie się między nimi jest ułatwione dzięki wygodnemu przełącznikowi. Do zbliżania bądź oddalania stron internetowych możemy wykorzystać popularny dwuklik lub wspomniany multitouch, który działa bardzo precyzyjnie. Dużym udogodnieniem jest możliwość zaznaczania wybranego fragmentu tekstu w obcym języku i szybkie tłumaczenie go na polski za pośrednictwem tłumacza Google. Ogromną zaletą wbudowanej przeglądarki jest obsługa technologii Flash, dzięki czemu możemy w pełni korzystać z zasobów sieci. Social Hub.
Po włączeniu aplikacji zobaczymy listę wszystkich kont społecznościowych, skrzynek pocztowych i wiadomości, obok których pojawią się informacje o czekających na nas wiadomościach. Po kliknięciu w nie zostajemy przeniesieni do dedykowanej aplikacji. Aby szybko utworzyć wiadomość, wystarczy kliknąć Utwórz i z listy wybrać, czy ma być to mail, S M S lub M M S, bądź odpowiedź poprzez skrzynkę w wybranym portalu społecznościowym.